Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy dopełniały się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Co prawda zakończył się rok szkolny i rozpoczęły się wakacje, ale dzisiaj jeszcze takie jedno nawiązanie zrobię do edukacji, bo uczenie w szkole też pokazuje, jak bardzo w wielu sprawach różni się pokolenie dzisiejszych dzieci. Inne są ich zainteresowania, inne rzeczy, które zajmują też z powodu różnic choćby w technologii, inne rzeczy interesują, zajmują czas i tak dalej. Ale jednak można zobaczyć, że ciągle w dzieciach jest jedna rzecz taka wspólna, międzypokoleniowa, że pojawia się w dziecku chęć pokazania swojej odwagi. I największym takim wstydem jest bycie nazwanym tchórzem. Ja sam pamiętam, że właśnie to była największa motywacja, żeby kogoś namówić do zrobienia czegoś głupiego, to po prostu zapytać, czy się boi. I dzieci widzą, że jest czymś ważnym, żeby pokazać, że jest się osobą odważną. I czasem smutne jest to, że zanika to, gdy człowiek wchodzi w dorosłość. Mniej mu zależy, żeby pokazać odwagę i wyrabiać sobie odwagę, a tak naprawdę wtedy to jest najbardziej ważne, kiedy wchodzimy w dorosłe życie, które nie jest już zabawą.
Kiedy to jest już naprawdę poważna sprawa, kiedy życie że tak naprawdę pochłania nas, a życie jest dla ludzi odważnych. I dziś do tego streszczają się tak naprawdę czytania, bo można je opisać jako po prostu wezwanie, żeby wstać, ogarnąć swoje życie i odważnie się za nie zabrać. Bo w pierwszym czytaniu słyszeliśmy po wołaniu Elizeusza, który na znak podjętej decyzji niszczy dotychczasowy warsztat pracy. Jest to taki znak, że on teraz odważnie idzie w nowym kierunku, za nowym powołaniem, w 100% idzie za tym, co wybrał, odcina się od dawnego życia. A to jest jeszcze historia ze Starego Testamentu. W Nowym Testamencie jest to jeszcze pokazane radykalniej. Pójście za powołaniem ucznia Chrystusowego wymaga porzucenia wszystkiego i rozpoczęcia nowego życia, które właśnie głównie polega na życiu duchowym. A specjalistą od życia duchowego i był wielki święty, święty Ignacy Loyola, założyciel jezuitów, autor największego swojego dzieła z ćwiczeń duchowych, gdzie pisał takie słowa, że człowiek jest stworzony, aby chwalił Pana Boga i naszego, oddawał Mu cześć i służył Mu, a przez to zbawił swoją duszę. Pozostałe rzeczy na ziemi są stworzone ze względu na człowieka, aby wspierały go w osiągnięciu celu, do którego został stworzony. Stąd wynika, że człowiek ma tyle z nich korzystać, ile mu pomagają do jego celu i o tyle powinien odrywać się od nich, o ile przeszkadzają mu do tego celu. Czyli celem twojego życia, chrześcijaninie, jest zbawić swoją duszę. Wszystko, co istnieje, jest wszystko, co zostało stworzone, z czym się zetkniesz w życiu, jest właśnie, musi być podporządkowane temu celowi. Wszystko, co jest na ziemi, przyjemności, rozrywka, pieniądze, praca, nauka i tak dalej, i tak dalej, jest o tyle pożyteczne, o ile przybliża cię do celu twojego życia, do zbawienia. Natomiast co jeśli oddala? Trzeba natychmiast z tego zrezygnować. Podobnie też jest z ludźmi. Jeśli jakaś znajomość, przyjaźń, związek, a nawet relacje rodzinne utrudniają mi drogę do zbawienia, to natychmiast trzeba je zerwać. Dlatego jeśli jakaś właśnie osoba, albo przyjemność, albo nawyk, styl życia sprawia, że wpadam w grzech ciężki, to trzeba mieć odwagę się od tego odciąć. Więc gdyby zapytać, czy odważne życie duchowe będzie trudne, to trzeba odpowiedzieć, że tak. Będzie trudne, jak wszystko w życiu, co wymaga jakiejś pracy, jest w pewien sposób trudne, bo trzeba coś robić. Natomiast święty Paweł dzisiaj w drugim czytaniu pokazuje nam, że takie życie daje wolność, do której jesteśmy powołani. Kto żyje w grzechu, jest niewolnikiem. Kto boi się być odważnym, kto boi się zabrać za swoje życie, już jest niewolnikiem. Dlatego dziś też w Ewangelii słyszeliśmy scenę powołania trzech Trzech osób i trzech odpowiedzi na wezwanie Pana Jezusa, aby odważnie pójść za Nim. Pierwszy człowiek to jest specyficzny przykład, bo tam człowiek sam jakby wyrwał się do Pana Jezusa, był bardzo entuzjastyczny, dlatego Pan Jezus przedstawił mu trudy, które będą go czekać, to, że on nie ma tak naprawdę swojego miejsca stałego, nie ma często gdzie położyć głowy, aby odpocząć, i przedstawił mu te trudy bycia jego uczniem i podążania za nim. I czasem jest tak, że my wierzymy, dopóki jest tak fajnie i miło. Gorzej, gdy pojawiają się trudności w życiu, problemy, coś nie wyjdzie, okazuje się, że Pan Bóg nie jest złotą rybką i wielu traci wiarę. Jeśli taka jest wizja naszej wiary, to rzeczywiście ona się rozpadnie. Pan Bóg nie jest po to, żeby spełniać nasze zachcianki i żeby było tylko miło i fajnie i wszystko się układało, bo takie w życiu nie jest. Natomiast też inni wierzą w swoją taką wizję miłej wiary, gdzie wystarczy być tylko w miarę dobrym człowiekiem i tak naprawdę wierzyć w cokolwiek, bo to jest obojętne, a zetknięcie się z taką radykalną prawdą, że jedyną prawdziwą wiarą jest wiara katolicka, gdzie przyjąć i zachowywać trzeba ją w całości, która niesie i wymagania, i też konieczność ciągłej pracy, jest dla wielu za trudne. A Pan Jezus właśnie wzywa do takiego odważnego podjęcia tego trudu wiary i przemieniania się, bo tylko taka wiara daje wolność i radość. Drugi przykład dzisiejszej Ewangelii to jest człowiek, którego przed pójściem za Panem Jezusem powstrzymywały inne sprawy i obowiązki. Jakże często jest tak, że właśnie ktoś nie zajmuje się na serio swoją wiarą, dlatego że mówi, że to jeszcze nie czas, że jest jeszcze za młody, że jeszcze robię karierę i tak dalej, i tak dalej. I odkłada to, co najważniejsze, to, co dotyczy celu, sensu jego życia. I trzecia postać dzisiejszej Ewangelii miała problemy z relacjami z bliskimi. Czasem nas zatrzymuje to, co ludzie powiedzą, jeśli będę bardziej religijny. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy po śmierci nie jest najważniejsze, czy będziemy szczęśliwi w niebie, niż to, że mieliśmy święty spokój i że wszyscy o mnie dobrze mówili w towarzystwie. Więc co człowiek, który chce zabrać się na serio za wiarę, powinien robić? Co zrobić, jeśli chce odważnie zmierzyć się z życiem i pójść za Panem Jezusem? Zacząć trzeba od najbardziej podstawowych rzeczy, od najbardziej fundamentalnych i prostych rzeczy, że jeśli chcemy zająć się swoją wiarą, to musimy mieć z Chrystusem łączność. A tą łączność nazywamy łaską uświęcającą. Mamy miesiąc czerwiec, który jest miesiącem serca Jezusowego i to serce pokazuje nam swoją miłość w każdej spowiedzi, gdzie są przebaczane nasze grzechy i odzyskiwana jest łaska uświęcająca. Z pierwszym punktem jest spowiedź. Dalej trzeba z Chrystusem się zjednoczyć i do Niego się zbliżać, aby się przemieniać. To się dzieje w Komunii Świętej. W czerwcu mieliśmy też Boże Ciało. Uczy nas to tego, że pobożność eucharystyczna i częste przyjmowanie Komunii Świętej jest niezbędne dla człowieka wierzącego. Wreszcie katolickie życie duchowe ma też wymiar taki modlitewny, szczególnie liturgiczny i wspólnotowy. Dlatego potrzeba, aby uczestniczyć w tym, co jest sercem katolickiej wiary, czyli we mszy świętej. Dodatkowo trzeba budować swoją osobistą relację z Bogiem, która się buduje przez naszą modlitwę. I wreszcie pomyśleć można, czy wsparciem dla nas nie może być właśnie jakaś wspólnota, która jest pomocą przy rozwijaniu wiary. Jaki jest z tego wszystkiego pożytek? Wielki papież, sługa Boży Pius XII powiedział kiedyś podczas jednego ze swoich wystąpień, że pogłębione badanie tekstu ewangelicznego, oświecenia uzyskane na modlitwie, sugestie osiągane od drugich w ramach wymiany grupowej wnet ujawnią niedociągnięcia waszej wiary i mało solidne podstawy, z jakich wynikają. Czyli Pismo Święte, modlitwa i inni wierzący, inni katolicy są pomocą, aby zobaczyć braki naszej wiary. I co dalej z tego będzie? Ten papież tak kontynuował. Wtedy nowe światła zaleją horyzont dotychczas ciemny. Zdumionym oczom otworzą się nieznane perspektywy. Wzbudzą się z waszej duszy wymogi bardziej naglące. Wyda wam się, że chrześcijaństwo, jakie praktykowaliście dotąd, zbyt łatwo zadowalało się zachowywaniem przykazań oraz tylko istotnych obowiązków chrześcijanina, bez chęci postępowania dalej. Jego posiew był tłumiony i pozbawiony swojej siły. Czyli bez tego, bez dbania o modlitwę, o mszę świętą, o czytanie Pisma Świętego, też rozwijanie się przy pomocy wspólnoty, choćby minimalnie wspólnoty parafialnej, to bez tego nasza wiara zatrzymuje się na wypełnianiu tylko tych istotnych obowiązków, tylko żeby zaliczyć, żeby jakoś to wyglądało na życie w miarę katolickie, ale bez chęci postępowania dalej. Natomiast odważna chęć zrobienia czegoś więcej powoduje, tak jak pisał ten papież, wielkie oświecenie w życiu.
Ten rozwój duchowy przestaje być tłumiony. Dlatego dziś Pan nasz Jezus Chrystus wzywa nas, aby odważnie pójść za Nim, aby zmienić swoje życie, aby zadbać o zbawienie duszy, aby w końcu naprawdę być wolnym i szczęśliwym. Dlatego warto jako odpowiedź na dzisiejsze słowo z Pisma Świętego, w które w liturgii słowa słyszeliśmy, zadać sobie pytanie, czy będziesz miał do tego odwagę, czy będę miał do tego odwagę, aby zabrać się za to, czy jednak boję się cokolwiek ruszyć. Amen.